Siemanko moje koksy, witam. Trochę mi tu coś nie wyszło. Siemanko moje koksy, witam was na kanale po dosyć długiej przerwie. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam nowości dodane w BeamNG Drive w wersji 0.25. Między innymi nowy samochód, powrót pewnej mapy, którą twórcy kiedyś usunęli, a także wiele, wiele więcej. Mam nadzieję, że docenisz moją ciężką pracę i zostawisz łapkę w górę i suba, oczywiście tylko z dzwonkiem, bo bardzo mało z was to robi. Chętni mogą także napisać komentarz, czy przegląd aktualizacji, jak i sama aktualizacja wam się spodobała. Chciałbym jeszcze tylko wspomnieć, że kanał do Real Life'a już powstał. Link macie w karcie, w opisie, a także w przypiętym komentarzu. A więc ze zbędnym przedłużaniem zapraszam do oglądania. Na samym początku przejdźmy do największej nowości w tej aktualizacji, czyli do dodania nowego auta, jakim jest...
Civetta Scintilla.
A dobra, to już wiem, jak to się czyta. Samo auto jest bardzo nowoczesne, gdyż produkcja tego auta jest od 2020 roku do 2022 roku. Jest niezwykle szybkie i piękne. Jego kształt sprawia, że przechodzi przez powietrze z wielką łatwością. Aerodynamika pod samochodem, jak i nad samochodem jest na bardzo wysokim poziomie. Auto rozpędza się do niebotycznych prędkości. Auto posiada wiele wersji, m.in. Drag Race, Offroad, co mnie całkiem zdziwiło, gdyż no powiedzcie, czy to auto choć trochę przypomina auto do offroadu? No chyba nie. A twórcy jednak to zaimplementowali, więc to jak najbardziej na plus. Auto posiada napęd na tył, jak i na cztery koła, aktywny spoiler, wysoko zaawansowaną cyfrową deskę rozdzielczą, a także pięknie otwierające się drzwi. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że po lekkim, podkreślam lekkim tuningu wersji drag pojechałem ponad 500 km na godzinę, więc po prostu wow! Drugą najważniejszą zmianą w tym update'cie jest dodanie mapy do BeamNG Drive, którą twórcy kiedyś usunęli, a mianowicie chodzi tutaj o garaż. Mapa doczekała się wielu ulepszeń względem poprzedniej wersji. Od teraz w garażu można zmienić samochód, tuningować je na bieżąco lub wczytywać poprzednio zapisane przez nas wersje samochodów. A także został dodany dedykowany interfejs specjalnie skonfigurowany do tej mapy. Twórcy gry piszą, że w kolejnych większych aktualizacjach będą usprawniali garaż o dodatkowe funkcje, więc nic tylko czekać na kolejne aktualizacje. Twórcy dodali także prawie 100 nowych misji, a w tym wiele nowych typów misji, a także wiele scenariuszy zostało dopracowanych i zmodernizowanych. Została dodana jedna fajna opcja, a mianowicie rankingi scenariuszy, na przykład w scenariuszu Dragstrip będą pokazywały się najlepsze czasy i tak dalej, i tak dalej.
Z mniejszych zmian. Twórcy znowu ulepszyli niektóre tekstury do wersji PBR. Drobnych zmian doczekał się także ruch uliczny. Wszystkie pojazdy drogowe śledzą teraz własne dane dotyczące jazdy i pościgu, co oznacza, że policja może automatycznie zatrzymać się i ścigać inne pojazdy w systemie. Zostały zmienione ustawienia ruchu ulicznego, a także wiele drobnych ulepszeń i poprawek. Drobnej zmiany doczekał się także system audio. Dodano dźwięki ostrzegawcze dla pieszych dla pojazdów elektrycznych, dźwięki wtrysku podtlenku azotu, czyli nic innego jak dźwięku nitro, a także sporo opcji głośności w menu gry. Z większych zmian to już by było wszystko. Jeżeli chcecie przeczytać sobie, jak to tak pewien youtuber mówi, drobniznę, to zapraszam na stronę twórców gry. Link macie oczywiście w opisie. A więc w dzisiejszej letniej aktualizacji to by było na tyle. Koniecznie napisz w komentarzu, czy film, jak i sam update Ci się spodobał. Ta nowa Civetta Scintilla, jakkolwiek się to czyta, jest po prostu niesamowita, przepiękna, nowoczesna, a przede wszystkim nieziemsko szybka. Po prostu coś przepięknego. Na koniec jako ciekawostkę dodam fakt, że twórcy wysłali kilka spoilerów na temat remasteru Ibishu Coveta. A tu co? Nie ma żadnego remasteru. Podejrzewam, że ten remaster zostanie ogłoszony w wersji 0.25.1. Tak samo jak to było w przypadku wersji 0.24 z Civettą Bolid i Brukelem Bastionem. Ponieważ nie miałoby to sensu, aby twórcy wysyłali screena auta, które zostanie zremasterowane dopiero za kilka miesięcy. Osobiście podejrzewam wydanie wersji 0.25.1 wraz z remasterem Coveta i być może z jakąś małą niespodzianką w ciągu kilku tygodni. Ja już będę się z wami żegnał. Zapraszam do oglądania moich innych filmów, które pojawiają się właśnie na ekranie. A więc do następnego, trzymajcie się, cześć i pa pa! A dobra, wiesz co, pierdzielę, idę na Biolchem.